Nad mrocznymi wodami jeziora Letis rozległ się przerażający skrzek nieumarłych spektr, które wielką falą zstąpiły z gór. Rybacy z Kruczego Miasta, którzy tej nocy byli na połowach, w chwili, w której usłyszeli odległe krzyki, poczuli również, jak drastycznie spada temperatura. Gdy trzęsąc się z zimna zaczęli zawracać, fala nieumarłych widm uderzyła w ich statki, a oni sami albo umarli na miejscu, rozerwani przez wściekłe duchy Nighthaunts, albo w desperacji rzucali się w lodowate czarne wody jeziora, na zawsze zapominając, kim są. Duchy zaczęły swoją procesję przez jezioro, samą swoją obecnością zamrażając czarne wody, nad którymi stało Krucze Miasto. Na całe szczęście dla portowych strażników z Lake Guard, którzy tej nocy pełnili wartę nad brzegiem jeziora, fale nadchodzących nieumarłych natrafiły po drodze na sojuszników miasta Letis, zamieszkujących głębiny tych wód. Pochód zjaw przerwany został na środku jeziora, gdy z jego głębin nagle i gwałtownie falanga elitarnej akheliańskiej straży Aidonetów uderzyła na Legion Żalu. Widzący dusze, operujący w podwodnej enklawie Ironrath, wyczuli tej nocy wiele z cierpiących dusz uwięzionych w zjawach Legionu, więc Aidoneci postanowili nie zwlekać ani chwili z uderzeniem. Sam król Ekravil Blacktide poprowadził elitarną falangę kawalerii Aidonet, gdy ta wjechała w nic niespodziewające się zjawy. Siła uderzenia podwodnych elfów była tak duża, że legiony żalu zostały wypchnięte z powrotem na brzegi jeziora. Za akheliańską kawalerią podążały oddziały niewolników Namarti, starannie wyławiających zatopionych rybaków, których dusze przydadzą się enklawie o wiele bardziej niż ich objętym amnezją umysłom. Gdy Blacktide i jego kawaleria wypchali siły nieumarłych na północny brzeg jeziora, Aidoneci zobaczyli rozmiar inwazji, jaka nadchodziła w kierunku Kruczego Miasta. Ruiny dawnych cywilizacji zamieszkujących północ Letis jarzyły się teraz w nocy piekielną zielenią nekroplazmy Legionu Żalu, który w całej swojej mocy stacjonował w tym miejscu. Kawaleria enklawy Ironrath w kilka chwil została otoczona ze wszystkich stron przez nieumarłe zjawy, tak niezliczone, że zdawało się, że to koniec rajdu Aidonetów. Raz po raz potworne upiory kładły trupem kawalerzystów, wyciągając ich na brzegi Czarnego Jeziora. Król i jego podwładni byli dziesiątkowani i gdyby nie błysk na niebie, który zobaczył, niechybnie Blacktide nawoływałby swoich kawalerzystów do odwrotu. Błysk na niebie jednak zmienił wszystko.
Burza rozgrzmiała nad brzegiem jeziora, na którym Aidoneci byli dziesiątkowani przez Nighthauntów. Czarne chmury zebrały się, ale nie przyniosły ze sobą deszczu. Niebiosa wypełniły się dziesiątkami białych błyskawic, a gromy zaczęły raz po raz uderzać o czarną glebę brzegu. Król kazał swojej falandze wstrzymać się jeszcze moment i jakby na jego zawołanie z ogromnych gromów, które uderzały ze wściekłością o ziemię, w błysku oka zstąpiły na rachunek Aidonetom odziane w czarne zbroje z Sigmarytu zastępy Anvils of the Heldenhammer. Dowodzeni przez lorda Celestanta Vandergula z Izby Soulguard, Stormcast Eternals błyskawiczną szarżą dostali się do kawalerzystów króla Black Tide'a i otwarli im drogę ucieczki. Wspólnymi siłami elfi król podwodnej enklawy i lord Celestant domu Anvils of the Heldenhammer zmiażdżyli prawą flankę Legionu Żalu. Jednakże Vandergul szybko zauważył, jak z północnych gór w ich kierunku spływają kolejne procesje nieumarłych otoczonych przerażającą, fioletową poświatą. Chwilę później ziemia nad brzegiem zadrżała, gdy niezliczone legiony nieumarłych szkieletów i zombie powstały z grobów i ruszyły również na pomoc Legionowi Żalu. Lord Celestant wiedział, że nawet z pomocą Aidonetów przewaga liczebna nieumarłych była zbyt duża. Zarządził odwrót w kierunku bezpiecznych murów Kruczego Miasta. Odwrót Liberatorów wbił swoje czarne tarcze z Sigmarytu w ziemię, tworząc ścianę wokół wycofujących się szereg po szeregu Anvils of the Heldenhammer. W trakcie, gdy Liberatorzy Prime dowodzili odwrotem, dzieci Sigmara zaczęły ponuro wyśpiewywać antyczne hymny żałobne, których brzmienie zaczęło odstraszać otaczające ich zjawy. Legiony żalu jednak nie odpuszczały. Eteryczne upiory żądne śmierci uderzały mimo wszystko w wycofujące się siły raz po raz, czasami kładąc całe drużyny Stormcastów jednocześnie. Raz po raz w niebiosa wystrzeliwały kolejne pioruny z ziemi, a widząc każdy z nich, Lord Celestant wiedział, że jego żołnierze spotkali się ze swoją starą znajomą śmiercią. A teraz wracają do Azyru, by zostać przekłutymi po raz kolejny. Anvils of the Heldenhammer powoli wycofywali się, ale Vandergul, widząc straty, jakie ponoszą, zrozumiał, że szanse na to, że im się uda, nikną z każdą sekundą. Z każdą przebytą milą czarnych zbroi Stormcastów było na polu bitwy coraz mniej, a głośne gromy wystrzeliwane w niebiosa mieszały się z krzykami umierających Aidonetów. Gdy zdawało się, że za chwilę Legion Żalu porwie wycofujących się żołnierzy, na polu bitwy rozległ się głośny bas krasnoludzkich pieśni bojowych. Krępe oddziały Duardinów o brodach i irokezach pokrytych sadzą, uzbrojonych w jarzące się czerwoną magmą topory, ruszyły wprost na nieumarłych. Pomiędzy nimi, na ogromnym magmadrocie, Runson Gregar rozkazywał swojej loży, jak uderzyć tak, by umarli pożałowali, że służą Nagaszowi. Synowie Grimnira z pieśniami bojowymi na ustach rzucili się na wroga. Fyreslayerzy z loży Greyfyrd niechętnie opuszczali swój obóz wojenny znajdujący się u podnóża góry Deific Mons. Runson Gregar, widząc jednak, jak duże siły Nighthaunt gromadzą się na górze, podjął decyzję o podjęciu walki w regionie Kruczego Miasta. Nie była to łatwa decyzja, gdyż miasto zwlekało ze swoją zapłatą dla loży. Szlachta unikała jak mogła opłacania Fyreslayersów, a do tego wóz pełen Urgolda obiecany Duardinom nigdy do nich nie trafił. Legion Żalu był jednak tak liczebny, że Runson wiedział, że zostając tutaj nie da swoim braciom szansy na chwalebną śmierć. Taką znajdą tylko w Kruczym Mieście wokół zdrajców, którzy nie spełnili swoich obietnic. Berserkerzy wznosili swoje pieśni bojowe, gdy loża ruszyła w kierunku miasta. Cieli nekroplazmę na lewo i prawo, wysyłając dziesiątki zjaw i widm w eter. Obok nich ogromne, masywne magmadroty dziesiątkowały procesję nieumarłych wrzącą lawą, którą wyziewywały na wrogów. Gdy Fyreslayersi dotarli do otoczonych przez nieumarłych Anvils of the Heldenhammer i Idonethów, byli już w takim transie bojowym, że zajęło im dosłownie wieczór rozbicie sił, które dla zdziesiątkowanych Stormcastów i Idonethów były za duże. Gdy skończyli, ektoplazma pokrywała całe pole czarnej ziemi prowadzącej aż do Onyksowej bramy, północnego wejścia do miasta. Lord Celestan van der Gul dopiero teraz zauważył, jak duże straty zostały poniesione. Niewielu z braci udało się dotrzeć do bram miasta. Skruszony, ruszył w kierunku Runsona Gregara, by podziękować mu i jego loży za ratunek. Runson jednak nie chciał rozmawiać ze Stormcastem. Odrzekł mu tylko zimnym głosem, że nie spłacając swojego długu, Krucze Miasto złamało wszelkie więzi z lożą Greyfyrd. Duardiny będą dzisiaj walczyć, mówił do bladoskórego Stormcasta, ale nie zapomną nigdy. Tymi słowami skończył spotkanie z Lordem Celestantem, a w mieście rozeszła się wieść. Nadchodzi śmierć, ale o tym porozmawiamy sobie następnym razem.